Korzystając z faktu, że w ciągu jednego dnia najpierw jeździłem Tigerem dziewięćset, którego zresztą mamy przez dłuższy czas, więc jakby wiecie o nim więcej, i Tracerem dziewięćset, powstał pomysł na to, żeby nagrać krótki materiał porównawczy. Nie mam ze sobą teraz Tracera, jak widzicie. Jest głusza, jest las. Natomiast stwierdziłem, że zrobię taki luźny materiał vlogowy, więc wszystko, co powiem na temat tych obu motocykli, to są moje prywatne przemyślenia, do których mam prawo i postanowiłem się z Wami podzielić. Nie musicie się z tym zgadzać kompletnie, każdy z Was może mieć inne odczucia, natomiast tak po prostu jest, ja tak uważam i dlatego postanowiłem się podzielić z Wami takim materiałem. Dużo osób może porównywać te motocykle ze sobą, szczególnie, że standardowe wersje G T kosztują prawie tyle samo, Yamaha pięćdziesiąt cztery dziewięćset, Triumph pięćdziesiąt trzy dziewięćset. Do tego oba mają podobną pojemność silnika, około dziewięćset centymetrów sześciennych i oba są trzycylindrowe. Więc jakby zobaczcie, że tych zbliżonych do siebie rzeczy jest dużo. I w wersji G T oba to są typowo motocykle szosowe. I teraz ja postaram się skupić jakby tylko na tych różnicach, bo gdybyście zadali mi pytanie, Daniel, który motocykl jest lepszy? To nie ma prostej odpowiedzi, bo zarówno Tracer dziewięćset, jak widzieliście na filmie, mi się podobał, jak i Tiger dziewięćset mi się podoba. Natomiast jeżeli zapytalibyście się mnie inaczej, który motocykl jest lepszym motocyklem turystycznym? To odpowiedź byłaby prosta, bo jest nią Tiger. Dlaczego Tiger dziewięćset jest lepszym motocyklem turystycznym, a Tracer jest może trochę bardziej motocyklem papierowym, jeżeli chodzi o turystykę, ale bardzo przyjemnym na co dzień i dla osób, które przesiadają się z nakedów, on oferuje dokładnie to, czego by chcieli. Jakby Yamaha wstrzeliła się tutaj w punkt. Jeżeli chodzi o walory turystyczne, teoretycznie żaden z naszych motocykli nie ma super osłony przed wiatrem. Natomiast Triumph zrobił to w jakiś taki sposób, że mimo, że ta szyba jest niewielka, gdzieś tutaj jakieś poszarpane, to wszystko i tak dalej, to jest przemyślane to w taki sposób, że ja z własnego doświadczenia wiem, czuję to, że po prostu kiedy jechaliśmy po autostradzie, to w ogóle motocykl ani nie wariował, ani nie myszkował, ani mi jakoś specjalnie nie wiało. Więc jakby pod tym względem jest spoko. Mało tego, jeżeli chodzi o właśnie wibrację czy stabilność motocykla, to Tiger, mimo że jest lżejszym motocyklem, to też trzeba zaznaczyć, jest dużo bardziej stabilny. Silnik ma zmienione wykorbienie, więc on troszkę inaczej pracuje, ale przez to jest dużo mniej wibrujący. To w ogóle było dla mnie zaskakujące, że trzycylindrówka, a nie wibruje. W Tracerze Yamaha się tym kompletnie nie przejmuje i silnik wibruje w różnym zakresie obrotów, co niestety przenosi się na kierownicę i podnóżki, więc to też jakby nie sprzyja typowo turystycznej jeździe, ale niektórzy mówią, że oni muszą czuć, że motocykl pracuje, że silnik po prostu działa. Jeżeli chodzi o stabilność motocykla, to też jest zaskakujące, ponieważ po Tracerze, który jest mocniejszym motocyklem, bardziej sportowym, zdecydowanie spodziewałbym się więcej, że on będzie właśnie stabilny, szybki, zrywny. I owszem, jest zrywny i szybki, ale już stabilny niespecjalnie, ponieważ przy prędkościach sto osiemdziesiąt na godzinę on po prostu zaczyna myszkować i im agresywniej wychodzisz z zakrętów i jeszcze do tego zaczyna gdzieś tam wiać, to potęguje. Dlatego jazda na autostradzie też jest średnio przyjemna z takimi wysokimi jakby prędkościami i mimo dużej szyby, tam na Tracerze jakby dużo bardziej przestawiało cały, całego mnie z całym motocyklem niż w przypadku Tigera, więc te rozłożenie masy, jakby zbudowanie tych owiewek ma tutaj wpływ. Więc pod tym względem, jeżeli chodzi o typową turystykę, także Tracer wypada słabiej. Słabiej wypada także, jeżeli chodzi o stabilność z tyłu. Tiger jest po prostu dłuższy i zobaczcie, jakie ma grube siedzenia. I tutaj Yamaha, nie wiem, czy zrobiła to specjalnie, być może y, można dokupić po prostu siedzenia akcesoryjne, takie grube właśnie jak tutaj i wtedy będzie super, bo tylne siedzenie w Tracerze jest naprawdę fajne, długie, jeszcze zrobione w taki sposób, żeby za bardzo pasażer się do przodu nie przesuwał, pod tym względem super. Tylko dlaczego Yamaha poskąpiła i tutaj mamy grube siedzenia, a tam mamy siedzenia takie naprawdę cieniutkie jak od R sześć, tylko inaczej wyprofilowane. Więc pod tym względem Yamaha także niestety troszkę gorzej wypada. Jest także krótsza, ma krótszy rozstaw osi, krótszy ogon. Przez to kufry, które mamy dołączone do wersji G T, bo to jest plus, że Yamaha przy tej cenie w wersji G T daje nam już podstawowe kufry do tyłu. One są ok, ale one są też dosyć małe. W momencie, kiedy byśmy chcieli sobie kupić jakieś akcesoryjne, większe kufry, do tego dojdzie pasażer z tyłu, to waga z tyłu tego motocykla już jest na tyle duża, nie jest on przystosowany do jeżdżenia z dużym obciążeniem, więc będzie już zachowywał się zdecydowanie inaczej. Jak do tego dołożymy jeszcze tylny kufer, to i zakręty, szczególnie takie węższe, i jazda na autostradzie sprawi, że odczujemy to, że to już nie jest taki typowy motocykl turystyczny. Pod tymi względami jakby Tiger po prostu wygrywa i jest lepszy. Tak dla poprawności powinniśmy powiedzieć jeszcze na przykład o B M W, bo B M W dużo bardziej będzie pasowało do konkurencji tutaj na przykład z Tigerem, bo też jest bardzo turystyczny. Niestety B M W jeszcze nie jeździłem, więc na ten temat nie będę mógł się wypowiedzieć. Natomiast rynek jest właśnie fajny, że mamy wiele różnych modeli motocykli, możemy sobie powybierać. Dla jednych Yamaha będzie lepsza, bo mniej awaryjna powiedzmy. Tak ludzie będą myśleli, Tiger może być trochę bardziej awaryjny. Jeszcze inni powiedzą, że Tiger w sumie, tak jak ja powiedziałem, ma po prostu więcej zalet typowo technicznych rozwiązań typowo turystycznych, co jest fajniejsze, a trzeci powiedzą, że oni są zwolennikami G S-ów i tylko G S-y się liczą, więc pod tym względem jest spoko. Jednak nie jest to tak, że Tracer jest tylko zły i w ogóle, przecież Daniel zrobiłeś materiał, w którym on ci się podoba. I tak, to jest prawda. Pod względem takim, jeżeli ktoś jeździł na M T zero siedem, M T zero dziewięć i stwierdził, że a kurczę, ta wyprostowana pozycja by się tutaj bardziej jeszcze przydała, przydałaby się jakaś ochrona przed wiatrem i w ogóle, żeby kogoś przewieźć z tyłu, bo na zero dziewięć możemy jednak kogoś zgubić, z tyłu jakoś nie jest super wygodnie, to Tracer dziewięćset spisze się pod tym względem świetnie. Będzie miał wszystko to, co miał do tej pory w M T K u. A do tego będzie miał lepszą ochronę przed wiatrem, ten sam silnik, dużą żywiołowość, świetne hamulce i po prostu motocykl, który bardzo dobrze jeździ.
Zdecydowanie w swojej klasie nie będzie najlepszym turystą, ale do codziennej eksploatacji dla osób, które nie chcą motocykli wyprawowych, będzie po prostu dobrym kompromisem i przyjemnym motocyklem na co dzień. I taka jest moim zdaniem różnica między tymi dwoma motocyklami. Jeden typowo nastawiony na wyprawy, wyjazdy, a drugi typowo na codzienną eksploatację z ochroną przed wiatrem, jakby większą ilością miejsca za sterami zarówno dla kierującego, jak i pasażerki. Dajcie nam znać, czy takie rzeczy Wam się podobają, to może uda nam się w przyszłym roku zrobić podobne materiały już z motocyklami w akcji. A póki co widzimy się w kolejnych filmach.